No dobra. Jak ja dobieram postacie do bicia takiego gościa? No tu jest Cyprian kontra mała, słaba, można bić nawet jak będzie odpalony. Warto wziąć kogoś, kto zdezaktywuje to lub kogoś, kto przestrzeli kontrę. Postacie przestrzelające kontrę to między innymi Świnia i Griffin. Eee, ten akurat sojuszników oczyszczacz jest potrzebny. Orzeł. Tu mamy postać, która bierze, zadaje obrażenia trzem. Celi pobliscy wrogowie otrzymują obrażenia od piasku, czyli warto mieć jakiegoś dezaktywatora typu Rigard. Regeneracja zdrowia celu i pobliskich wrogów spada i znowuż nie jest możliwe. No dobra, czyli tutaj Rigard cienko będzie leczył. Mamy Telurię znaną. Tu są minionki. I tu mamy gościa, który podpala. Fajny by był ktoś, kto odbija obrażenia od podpalenia typu Elradir. Tylko czy zielona drużyna tu akurat jest potrzebna? Średnia, bo jest tylko Kiril. Kiril podlepsza swoje statystyki, znaczy swoje drużyny, więc tutaj byłoby fajnie z kolei dać Sabinę, ale niestety wszystkiego naraz nie da się niwelować. Obniżenie many, to tak, ten obniży manę, dajemy kogoś, kto podwyższy manę lub zneutralizuje. No ja mam akurat szczęście i mam Odyna, ale warto to neutralizować postacią najprostszą na świecie typu Rigard. Yy, ja jeszcze dam o dziwo Kvasira, bo powstrzymuje minionki. I właśnie na to wszystko damy innego lekarza. Innego lekarza niż by się każdy spodziewał.
Gdzie on jest? Tu. Dlaczego niebieski? Dlatego, że jest... Mm, no, jak on się nazywa? Francis. I on będzie tam sobie działał jakimś ogniem. Ogień, mam nadzieję, że nie uszkodzi mi Aleksandriny, chociaż jest na dwie belki za mocno. I dajemy teraz tak, ninja akurat mam, to ja sobie dam. W tego, przepraszam, jednogwiazdkowa, znaczy jednopoziomowa. Griffin sześciopoziomowy, przestrzelenie, tego dajemy szybszą manę, ten musi żyć, to ma tego i próbujemy. Co jest? O, za długo pewnie gadałem, więc próbujemy jeszcze raz. Cyk, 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 cyk. Można by było pomyśleć jeszcze nad rokiem, żeby się nie leczyli tak mocno. Zamiast nad Kvasirem. I w sumie... A, dobra. I jedziemy Aleksandrin. No nie wiem, jak to pójdzie. Oddziały ponownie. Wymień. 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 Dobra. Walcz. No dobra, co my mamy? Mamy trzy. Czy od razu je odpalamy? No krzywdy mu za dużo nie zrobię. Przydałby się więcej klocków. Jak namnożyć klocki? Czy tu się da? No możemy tak spróbować. Zrobimy coś takiego. Zrobimy coś takiego. Trochę się namnożyło, nie?
I teraz tak, jak damy fioleta, podniesie się o trzy, to mi to nic nie da. Przydałby mi się tu, to bym miał diamencik. Przydałby mi się tu, to bym miał diamencik. Czy ja mogę tutaj sobie skombinować, spróbować skombinować? Nie bardzo. Ale dobra, no jedziemy w takim razie T trzy. I teraz już powinien zginąć. T trzy. I odpalimy Kvasira. I o to mi chodziło. Jest. I to jest fajne, że teraz zdążyłem. W takim trochę złym momencie zdążyłem, ale mniejsza o to. Zdążyłem przed y, Telurią, z drugiej strony zdążyłem po czaszkach. Czaszki jakby ochronią trochę mi te mikre pszczółki. Co ja teraz chciałem zrobić? Kto jest najgroźniejszy? Najgroźniejszy dla mnie będzie lekarz. Czy odpalam Odyna? Na razie nie. Zobaczymy, co zostanie po strzeleniu tym. Przydałoby się więcej żółtych, żeby Odyn miał większy atak. Więc się wstrzymuję. Gdzie mogę strzelić, żeby nie naładować kogoś w środek by się przydało. Niestety za mocno nie strzelę się tam. Eee, jednym ruchem zrobimy coś takiego. Tu trochę, tu trochę. I teraz Odyn powinien mi to dać radę ściągnąć. Oż ty, kurczę, ile mu tam zostało? dwadzieścia cztery. Pff. No i teraz jest ząg. Odrobinę ząg. Jednego klocka brakło. Jak podwyższyć teraz żółte, żeby tutaj powstały mi... Czy ja to jakoś mogę zrobić? Ale się teraz wkurzyłem. Tu naładuję telurię, tu nie mam żadnego ruchu. Fioletami jak strzelę, też pewnie naładuję telurię. Jak teluria naładuje się, to już pójdzie wszystko mi w diabły. Dobra, ja spróbuję tak. O, chociaż, chociaż tyle, chociaż tyle. To se świnkę odpalę. Minionki nie doszły. O, zarąbista sprawa, minionki dobiły.
Palę świnkę. Teraz jedziemy. Spróbujemy Aleksandrynę naładować może, co? Kogo tu jedziemy? Kurde, brakuje tu trochę mi kombinacji w tym momencie. Nie jest, niech se odpala tamta babka. I tak na razie się nie będę leczył, bo ona wstrzymuje to leczenie, nie? Spróbujemy teraz jeszcze raz tu. Dobra. Namnażamy klocki. Zrobimy tu i mamy kryształka. I o to mi chodziło. Kryształka odpalimy w ten sposób. Teraz zrobimy... Oj, Kvasira mi skosiło, ale nadal Kvasir chroni superancko. Kogo teraz zdejmiemy? Dobrze by było pomyśleć, kogo uda się zdjąć. Czy uda się zdjąć tego pana? Najpierw strzelę sobie Odynem i zobaczymy. To jest najgroźniejsza teraz postać, więc myślę, że się uda ją zdjąć. Spoko. No i miałem rozbić drużynę, a przez przypadek mm, ubiję. Taki peszek mi wyszedł, no. Dzięki.